To bardzo ciekawe, co Kasia Cybulska ma do powiedzenia na temat tego, czym jest uważność i co dla Kasi znaczy uważne życie. Kasiu, bardzo mi miło, że chciałaś ze mną porozmawiać i podzielić się swoją historią, bo przed nagrywaniem rozmawiałyśmy i jestem bardzo poruszona tym, co opowiedziałaś. Ale zanim przejdziemy do tematu, to powiedz nam coś na swój temat, coś, co nas bardzo zaciekawi, zaskoczy, coś, czego nie można wyczytać na twoim Facebooku czy Instagramie.
Przede wszystkim mi też jest bardzo miło, że udało nam się dzisiaj spotkać, wyściskać, bo planowałyśmy wcześniej kilka razy, ale zawsze gdzieś jeszcze coś było po drodze. Ale jestem i jest mi niezmiernie miło, że mogę część tej swojej historii powiedzieć. Ja jestem, może od tego zacznę, że jestem mamą trzech córek, 16-letniej, 12-letniej i 20-miesięcznej. Także taki pełen zestaw, pełen pakiet. Także mam status wielkiej rodziny. I mówię to tylko po to, żeby też pokazać Wam, jak wiele rzeczy się dzieje w moim życiu, jeśli chodzi o taki przedział <laughs> wiekowy, który jest w rodzinie. Pomaga mi przy tym wszystkim przede wszystkim natura i też to, że wychowywałam się w domu, gdzie właśnie, można powiedzieć, no bliżej się nie da być natury, bo była to leśniczówka w lesie. I to jest też to, myślę, źródło moich inspiracji, tego też, gdzie jestem, co robię i jak też uczę moje dzieci, żeby były uważne na naturę, na to, czym się otaczamy, na to, jak ta nasza Matka Ziemia jest cudowną matką i co nam daje i co my sami, dając jej po prostu to, co należy, otrzymujemy niebywałe plony. Nie powodując właśnie tego, że działamy destrukcyjnie, choć wiemy, że dzisiaj są wiadomo, takie czasy, a nie inne, ale coraz więcej Też się o tym mówi i myślę, że warto to pokolenie teraz wychowywać w takiej bliskości naturze, niekoniecznie bliskości ze smartfonami, telefonami, tylko pokazywać im, że jeszcze jest ta bliskość, to co możemy też nazwać właśnie tą uważnością w tym świecie. Także ta leśniczówka miała bardzo duże znaczenie w tym też, gdzie jestem i to, co się zadziewa.
Zadziało w twoim życiu. Kasiu, ale jak ty byś zdefiniowała uważność? Jakby wiesz, można wyczytać wiele różnych definicji w książkach, znaleźć odpowiedzi w internecie, ale jak ty swoimi słowami, swoimi doświadczeniami mogłabyś powiedzieć o tym, czym jest dla ciebie uważność? Co to znaczy?
To jest, myślę, taki, jakbym mogła to określić tak swoim widzeniem, to to jest właśnie to, kiedy moje dzieci do mnie mówią i ja to po prostu czuję. Czuję ich emocje, zatrzymam się i jestem w tym razem z nimi, towarzyszę. Natomiast z perspektywy moich doświadczeń, to co było kiedyś, to w zasadzie była to gonitwa i dużo rzeczy nie widziałam osobiście, nie czułam, ale w momencie, kiedy właśnie przyszło to, co przyszło i pokazało, że jednak to zatrzymanie się i to wsłuchanie się w swoje myśli, w to, co dziecko do ciebie mówi, to jest po prostu tak niebywała energia, tak niebywałe doświadczenie, które daje ci ogromną radość i satysfakcję. Więc taka uważność na to też mogłabym powiedzieć, co myślisz, że ja już to kontroluję, czyli to też jest moja taka uważność tych wszystkich moich myśli, że to, co myślę, no to tak naprawdę w rzeczywistości kreuję też tą swoją <laughs> rzeczywistość, która jest, tak? I też to, co robisz. Więc takie bardzo świadome myślenie, czyli jesteś myślą i to tak bardzo jest moim takim hasłem, że jak gdzieś uciekam, to to zdanie jesteś myślą powoduje, że ja od razu wracam na ten prawidłowy tor i na to, że to ja decyduję o tych wszystkich rzeczach, czerpiąc po prostu z tego niesamowitą też radość z bycia taką świadomą osobą.
Zatrzymam cię, Kasiu, przy tych myślach, bo no właśnie, przecież nie każda myśl jest prawdą, tak?
Tak.
Nasz umysł tworzy niesamowite historie, wyprodukowuje różne myśli, które Często niczemu nie służą. Często służą temu, żebyśmy nic nie robili, trwali w jakimś jednym miejscu, żeby nie wprowadzać zmian, bo nasz umysł tego nie lubi. Więc ta świadomość tego, że pojawia się we mnie myśl, ale to ja decyduję, czy ja daję swoją energię, czy zasilam tę myśl, czy ja po prostu uświadamiam sobie właśnie. Pojawiła się taka myśl, ale ja nie chcę tworzyć dodatkowej historii wokół tej myśli. Puszczam ją, pozwalam jej odpłynąć i skupiam się na tych myślach, które są dla mnie budujące, wspierające, które dają mi takie poczucie właśnie satysfakcji z życia, takiego wzmocnienia, takiego wsparcia.
Dokładnie. Dokładnie jak to <clears throat> tak pięknie zobrazowałaś, tak to czuję i tak świadomie podążam. Ta uważność daje tobie po prostu taką niebywałą radochę z życia. Kiedyś idąc nawet z dziećmi, kiedy idziesz, wiadomo, tu jedno krzyczy, tu coś się dzieje i nie zwracasz uwagi na to otoczenie, tak? Teraz to jest po prostu niesłychana rzecz, kiedy ty idziesz, słuchasz z uważnością tych wszystkich informacji, ale jednocześnie widzisz, co cię otacza, jaka piękna przyroda, zieleń. I nie jest to taka po prostu klatka, która ci miga w filmie i to przeminie, tylko po prostu ten dzień, ta chwila, tu i teraz, to co się dzieje. I wieczorem po prostu jest taka wdzięczność za to, że to było, że tego dotknęłaś, że to właśnie tym swoim zmysłem jednym, drugim poczułaś. I to jest to w życiu najistotniejsze. Dzisiaj, bo też jeszcze tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, to życie jest też tak, może być zaskakujące, że bardzo myślę, że takim najistotniejszą rzeczą jest to celebrowanie tych chwil tego życia, no bo jakby każdy z nas ma tą swoją ścieżkę i nigdy nie wiesz, co będzie jutro, co będzie za godzinę, co będzie, tak?
Tak.
To są właśnie te rzeczy, które też powodują, że życie w tym tu i teraz, w takiej uważności, no jest niebywałym spełnieniem.
Zobacz, życie składa się z tych pojedynczych, małych chwil, tych sekund, które mijają niezauważalnie często. I tak naprawdę każda chwila, która minie, przybliża nas do śmierci, która tak czy siak nadejdzie.
I teraz to jest mega ważne, co powiedziałaś, że kiedy my jesteśmy zanurzeni w tych chwilach, które trwają, to mamy poczucie takiego dotykania tego życia, takiego celebrowania tego życia. I właśnie, kiedy przychodzi ten wieczór, ja mam taką satysfakcję z tego, że ja świadomie przeżyłam ten dzień, że ja go czułam, że odbierałam zmysłami, że tyle rzeczy się wydarzyło. Czasami fajnych, ale czasami też niefajnych, bo myślę, że tutaj też trzeba podkreślić, że bycie świadomym i uważnym człowiekiem to nie tylko dostrzeganie tych dobrych chwil, to też przyglądanie się temu, co jest trudne. Nie wypieranie tego, nie udawanie, że tego nie ma, nie zamiatanie pod dywan, tylko stawanie oko w oko z tym, co jest czasami niewygodne, czasami takie uciążliwe, czasami nie takie, jakbyśmy chcieli, nie?
Tak, i to jest teraz w takim momencie, jak mogę spojrzeć na to z perspektywy, jak było kiedyś, a jak jest teraz, kiedy masz te przeciwności losu, czy rzeczy, które niekoniecznie należą do tych wow, super, <laughs> to też jest niebywała rzecz, kiedy ty się zatrzymujesz i patrzysz, po co to jest ci dane. I z perspektywy właśnie tej uważności przyjmujesz to i ze spokojem zadajesz sobie też pytania, stajesz, może jakieś inne rozwiązania należy znaleźć. I to też jest piękne, że tutaj nie wchodzisz w to myślenie takie typowo frustracyjne, że znowu to się wydarzyło. No i po prostu jakby właśnie tą myślą, tak, że wchodzisz w tą energię, która niekoniecznie daje ci taką pozytywną rzecz do tego, żeby też zrozumieć tą ciężką sytuację, która na przykład się wydarzyła. Bo w tym naprawdę może być to kołem ratunkowym do tego, żeby w pewien sposób też umieć sobie poradzić, tak? Później mówimy o jakichś depresjach, o tym, gdzie mamy właśnie ten zjazd totalnie w takim kierunku. Natomiast takie świadome przyjęcie też tego, z tym, że no po coś to jest, to myślę, że to jest uznanie tej trudności, a nie bicie się też z tym, tak?
I uznanie tej trudności po prostu. Jest trudno. Tak, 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 tak.
Że dlaczego?
Zobacz, kiedy uznam, że jest trudno, to już jest jakby taki moment, w którym ja mogę pomyśleć, jest trudno, ale teraz zastanawiam się, co z tym zrobić, nie?
Tak, tak.
Mhm. Oczywiście można zostać w tym, taplać się w tym błotku, ale i to też jest potrzebne czasami, żeby tak nie lekceważyć tych ważnych chwil, tych trudnych chwil, ale żeby Wyczuć moment, w którym mówisz, okej, wystarczy, teraz działam, teraz chcę wykorzystać energię tej trudności, żeby ją przekształcić w coś, co mnie będzie budowało, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
Kasiu, powiedziałaś o tym, że no właśnie uważność pomaga ci w radzeniu sobie z tymi trudnościami. A powiedz, co jeszcze w twoim życiu zawodowym jest taką metodą, takim sposobem, który pomaga ci wtedy, kiedy jest trudno.
Co mi pomaga? Ja od lat stosuję również aromaterapię, olejki firmy Young Living. I jak patrzę z perspektywy też czasu, to co u mnie się wydarzyło w mojej rodzinie, ale też co się wydarza w tym takim otoczeniu, jak pięknie to mi pomaga też w takim balansie i harmonii, w tych emocjach, właśnie wtedy, kiedy niekoniecznie to są proste tematy, czy jak taka trójka z różnymi problemami robi tutaj najazd na kuchnię i wszyscy po prostu coś potrzebują i każdy ma różny problem, to nasz zmysł węchu, używam tutaj bardzo świadomie naszego zmysłu do tego, żeby włączyć dyfuzor. Słucham oczywiście uważnie moich dzieci, czy mojego męża, to nie ma znaczenia też, jeśli chodzi tutaj akurat tak daję przykład taki, bo naprawdę to jest taki trochę roller coaster w różnych tematach i tych emocjach. Włączam sobie, zazwyczaj jest to albo pomarańcza, albo taka mieszanka, sama nazwa mówi za siebie, stress away. <laughs> I sobie rozmawiamy, ja słucham z uważnością i nagle jest takie, zaczyna być inny ton głosu, już ten nasz, że tak powiem, cały koordynator tych wszystkich emocji dostał odpowiednią informację, że to jest przecież do rozwiązania, nie stresuj się, jest dobrze, poradzisz sobie z tym. I nagle rozmawiamy w całkowicie innym tonie i zaczynamy rozmawiać tak bardziej rzeczowo, ja zadaję pytania i pojawiają się rozwiązania. <laughs> Co prawda u tej 20-miesięcznej ta nasza komunikacja trochę inaczej wygląda, ale też jest to piękne, kiedy nagle widzisz, jak to ciało dostaje informację, że jesteś bezpieczna, jest ci dobrze, zrelaksuj się. To też jest to dla mego serca no, takie spełnienie. Także ta aromaterapia pomaga mi naprawdę już od wielu lat i jest takim elementem, bez którego ja w zasadzie już nie wyobrażam sobie mojego życia bez dawki tak czystych energii, tak czystej wibracji roślin I może to też wynika z tego, że właśnie wychowywałam się w tej leśniczówce i trochę jak taka doktor Quinn latałam po tych polach, po tych ziołach. I bardzo dużo też wiem na temat ziół, ale to wynika właśnie też z mojej drogi. A niczym innym są te olejki eteryczne, jak właśnie zamknięte w tej buteleczce, najbardziej skoncentrowane, najczystsze związki właśnie z naszych roślin, tak, z różnych elementów roślin, bo to mogą być to czy cytrusy, czy może być to żywica, mogą być to liście, kwiaty, łodygi, korzenie, więc jest tutaj naprawdę dużo, bardzo dużo cennych związków, które mamy w tej naturze. Więc te olejki eteryczne są moim must have każdego dnia. Mam swoje rytuały i nie tylko ja, ale też i w mojej rodzinie moje nastolatki mają swoje bransoletki z lawą wulkaniczną, gdzie zakrapiamy sobie właśnie, kiedy są stresujące też rzeczy, to są ich przenoszone dyfuzorki, wąchają, czy specjalna biżuteria, która też w momencie jakiejś sytuacji, gdzie potrzebują właśnie tego relaksu, to po prostu jest przy nich, tak?
Kasiu, no bardzo mnie bardzo zaciekawiłaś tym, co mówisz i myślę, że jak spotkamy się następnym razem, to powiesz o tym, jaką rolę właśnie odgrywają zmysły i jak te zapachy, którymi się otaczasz, no, poprawiają jakość twojego życia i twoich bliskich, nie?
Dokładnie, dokładnie w takim ujęciu, jak to powiedziałaś. I to jest niebywale proste w zastosowaniu. Nie ma tu za dużych komplikacji. Zresztą przed nagrywaniem sobie zrobiłyśmy też taką sesję kilku oddechów. I nie jest to naprawdę skomplikowane, a może poprawić jakość naszego życia bardzo. Jakość życia kobiet, które potrzebują wsparcia w różnym momencie swojego życia. Nastolatków, którzy też szukają właśnie balansu, kiedy obserwujemy, kiedy są w czasie takiego rozchwiania emocjonalnego, czy takich pampersiaków, gdzie po prostu też chcą pokazać, że tutaj, mamo, jestem.
<laughs>
Czy tak, oczywiście, z różnymi stanami.
I też się zmagają z różnymi dolegliwościami, nie? Z różnymi stanami.
No akurat mamy teraz ząbkowanie, więc to też jest coś nam, co pomaga w bezpośrednim zastosowaniu. Także czy w takich tematach damsko-męskich również to jest temat.
O. Kasiu, zatrzymam cię, bo tutaj już wiele wątków się pojawia i Wrócimy do tego, wrócimy, bo ja bardzo jestem ciekawa, naprawdę.
Tak. Dobrze.
Także za dzisiaj Ci bardzo dziękuję i widzimy się niebawem, jak wrócisz z pięknej Francji.
Super, dziękuję też. Tak, jak wrócę z Francji, ponieważ lecimy całą rodziną na żniwa lawendowe, na farmę Young Living, także tutaj też może trochę więcej Wam jeszcze zdradzę i powiem, jak to jest z tą lawendą.
Także dziękujemy bardzo i do zobaczenia, Kasiu.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.